Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie po ciężkim dniu. Miałem tu dzisiaj pomocnika do szlifowania, ale no niestety będę musiał zrobić to sam. No ale cóż. Ta gładź, co mówiłem wam z tego Dolina Nidy, ona chyba jest jakaś, nie wiem, czy po terminie, czy co, bo strasznie ją powciągało. Strasznie dziury się porobiły takie na suficie. O, wstawiłem okno tarasowe. Przywiozłem dzisiaj. Już jest wstawione, opianowane, zakołkowane. Także zaraz obetnę te pianki, obrobię ładnie to płytą wszystko, żeby to było już na gotowo. I także niby ściany wszystkie są tu wyszpachlowane, znaczy wyszlifowane już. Sufit też już jest przejechany, ale będę musiał popoprawiać przy podłodze, bo jest niedoszlifowany. Będę musiał tu posprzątać przede wszystkim przy oknach tutaj popoprawiać trochę, bo jest niedoszlifowane, no ale już szlifowałem prędzej. Już poprawiałem trochę, tylko trzeba popoprawiać tam takie te łączenia płyt tutaj, co są. <clears throat> Tam jak delikatne takie ryski będą, to farba przykryje, to z tym nie ma problemu. No ale no nic się tutaj genialnie nie zrobi. Bo trzeba było tutaj wkładać dużo czasu, naprawdę dużo czasu i dużo pracy. Ech, z czasem to jest najgorzej. Co z nowości? Kupiliśmy farbę. Wszystko będzie malowane na biało. Wszystko. Nie będzie żadnego koloru jakiegoś kremowego czy coś. Wszystko jedziemy na biało. Dzisiaj plan jest taki, żebym mógł obrobić to okno sobie i wszystko zagruntować. Doszlifować tu kuchnię, zagruntować wszystko, żeby można było jutro malować. Jutro musimy malować. Na pojutrze muszą być zrobione podłogi, gdyż zakupiliśmy kuchnię, która przyjedzie w piątek rano. Będzie lodówka, będzie słupek, będą meble. Jest trochę przeróbek, kupiliśmy je taniej, bo są powystawowe. Nowe meble, ale powystawowe. Będzie tu delikatna przeróbka, ale to w niczym nie szkodzi. Już wiem, mam plan na to, także zrobimy to tak, żeby było wszystko ładnie i pięknie. Także będzie wszystko dobrze. Sufit przejadę żyrafą na szybko. Ściany zobaczymy też może żyrafą śmignę, bo dużo nie ma tutaj właśnie roboty. Tutaj Piotrek niby doszlifował to, no ale Takie doszlifowywanie. Trzeba to poprawić. Wszystko. No, nowy nabytek też, drabinka. Bo niby z taboretu się źle szlifowało. No ale i drabinka nie pomogła. No cóż. Dzisiaj ciężki dzień, bardzo ciężki dzień. No ale trzeba się brać za robotę. Bo trzeba się z tym wyrabiać. Chcę dzisiaj to wysprzątać wszystko, wynieść te worki, wszystko tam na korytarz, co tu będzie niepotrzebne, wszystko wyzamiatać, żeby można było pogruntować. Przydałby się, kurczę, odkurzacz, żeby to ładnie odkurzyć. Przed podłogami muszę to odkurzyć, to jest pewne, bardziej jak pewne nawet. Muszę to wyodkurzać, szpachelką wyjechać całą podłogę, żeby nie było żadnych grudek, nic, żeby ta podłoga ładnie równo leżała, żeby nigdzie nie piała. Kupiliśmy kuchnię i kupiliśmy dużą szafę tutaj dla rodziców, żeby mieli na ubrania. Także kuchnia przyjedzie złożona, na szczęście, <laughs> bo jest powystawowa, ale szafa przyjedzie w paczkach. Szafę trzeba będzie składać, także trochę czasu na to pójdzie, no ale cóż, nic się nie zrobi. Dobra, biorę się za ogarnianie, odezwę się, jak się coś zmieni. Jest godzina, którą mamy godzinę? W pół do piątej po południu. Także czas goni. Czas goni. No co, mam takie niedoróbki, będę musiał to szlifnąć albo dołożyć gładzi. No niby to farba niby jest grubowarstwowa, to niby poprzykrywa te takie małe wyblakowania. No zobaczymy, jak będzie. To jest moja pierwsza taka konkretna budowa, to mogą być jakieś niedoskonałości. Nie musi być wszystko idealnie. Jak to powiedział znajomy budowlaniec, nikt ci tutaj z poziomicą biegać nie będzie. I tak jest dużo lepiej jak było. Także wierzę w jego słowa. <laughs> Dobra, biorę się za robotę. Odezwę się trochę później, jak już wszystko tutaj w miarę poogarniam i będę miał jakieś nowe informacje. Pozdrawiam serdecznie. Witam po dłuższej przerwie. Drzwi mam obrobione płytą, nie wygipsowane jeszcze, bo wszystko jest jeszcze mokre. Także nie będę tego ruszał na razie. Jutro z samego rana sobie to wygipsuję. Tej grubej warstwy już nie będzie, bo to jest zlicować tylko wystarczy i dać kątownik ładniej i obrobić. Dawałem początkiem płyty. Do tego to się tylko silikonem przejedzie ładnie z jednej i z drugiej strony. Górę też ładnie, ładnie docięta jest równo. To się tylko pojedzie silikonem. Tak samo tutaj przy oknach też silikonem wszystko poobrabiam. Bo to też ładnie przylega wszystko. To poobrabiałem trochę.
Chcemy jeszcze zagruntować te ściany, które są tutaj. Zagruntować. Sufit zagruntować, żeby na jutro było już do malowania. To pomieszczenie idzie już do malowania. Nie będę już tego poprawiał, tych takich pasków. To farba ładnie przykryje. Ech. Mam też tej gładzi Doliny Nidy. Nie jest zbyt dobra. No i z samego rana wezmę się za szlifowanie kuchni, tak żeby do południa to wszystko naszykować, wygruntować i żona przyjdzie po południu i będziemy malować obydwa pomieszczenia. I jak pomalujemy, no to w czwartek z samego rana albo jeszcze jutro wieczorem wezmę się za układanie paneli w tym dużym pokoju. Żeby to wyłożyć te panele. A nie, jeszcze muszę kupić parapety. Muszę do siostry zadzwonić. Siostra też pracuje w Mrówce, w PSB i zapytać się, czy te parapety, które mają, one się w ogóle nadają. Bo widziałem fajne, fajne parapety. One są cienkie, także wejdą tam sobie pod okno, tak gdzie powinny wejść. Bo tu jest 1,5 cm. Także one sobie cienkie wejdą tam do samego okna i na równo tutaj ładnie je wypuścić trochę. Ładnie je obrobić. I myślę, że to by było fajne. I nie wiem jeszcze w jakim kolorze, muszę żony zapytać, w jakim kolorze właśnie wziąć te parapety. Okna na końcu trzeba będzie pomyć i myślę, że będzie dobrze. Szczerze to sam po południu zrobiłem więcej jak we dwójkę rano. No ale co zrobić? Jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi to, co się ma. Ogarnąłem to trochę, pozamiatałem już wstępnie. Jutro się tego powynosi. Znaczy dzisiaj nawet mogę wynieść. Nawet w sumie mogę teraz wynieść ten worek z tym MP75. Musiałem dosypać trochę MP75 do tego kleju do płyt. Żeby więcej trochę tego kleju było. Pozamiatałem, jeszcze tu pozgarniam trochę, jutro pozmiatam jeszcze raz. Muszę całą, po malowaniu, całą podłogę muszę przejechać szpachelką, żeby wszystkie nierówności, wszystko zlikwidować, żeby pod panelami nie było problemu. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że do piątku wszystko mi się uda przygotować, bo w piątek rano przyjadą meble. Przyjadą meble do kuchni i przyjdzie szafa, także na weekend chciałem już to pomontować, złożyć. W piątek jeszcze będziemy musieli, jak złożymy meble, to będę musiał jechać do Leroy Merlin do Bielska, żeby docięli mi blaty na wymiar. Tylko muszę pomierzyć, żeby mi to docięli, żeby było wszystko tak, jak powinno być.
Dobra, co? Dzisiaj kończę. Jadę do domu odpocząć trochę. Nerwów trochę było dzisiaj. Także jadę odpocząć psychicznie. Fizycznie też. Odezwę się z samego rana, jak tu przyjadę. Będę Wam nagrywał, jak montuję te parapety, jak obrabiam okno. Kurczę, muszę uruchomić tą kamerkę, żeby mieć ją na głowie, żeby pokazywać Wam mniej więcej, jak ja to robię, jak ja to wykonuję. Żebyście też widzieli. Ci, co chcą się nauczyć czegoś. Ja też się uczę. Oczywiście ja nie jestem profesjonalistą, nie jestem zawodowym budowlańcem. Robię wszystko, że tak powiem, z pasji. I to jest takie moje jedno z większych wyzwań, powiedziałbym, remont tego domu. Już długo się do tego zabieraliśmy, aż w końcu nadszedł czas, żeby to wykonać. Cieszę się bardzo, że ten czas nadszedł teraz, bo jest ciepło. Mamy gdzie mieszkać w tym drugim domu, tam gdzie mieszkamy z żoną. Także rodzice mogli iść do nas mieszkać. Nie musieliśmy przestawiać tego wszystkiego do kuchni, remontować tego pokoju, później przestawiać wszystko tutaj, remontować kuchnię, bo to by było szaleństwo coś takiego robić. Także cieszę się strasznie, że mamy gdzie mieszkać i żebyśmy mogli tu remontować i w miarę się jakoś nie spinać z czasem remontu, bo no czas nas jedynie ogranicza pod tym względem, że niedługo mamy wesele i przed weselem chciałem to skończyć. W razie czego jakby przyjechali jacyś goście czy coś, to żeby to już było skończone. Także dlatego, tylko i wyłącznie dlatego się teraz spinam z czasem, bo chcę to przed weselem skończyć, żeby też mieć spokojną głowę, że to wszystko jest zrobione. A poza tym, jak skończę dół, to nie jest koniec remontu, bo jeszcze mamy górę, jeszcze chciałbym na górze wywalić te ściany, chciałbym obkręcić płytami całą górę, ocieplić ją. To nie jest tak jakby koniec remontu tutaj, że dół skończymy i to jest koniec. Jeszcze mamy w ganku, muszę zrobić tą podbitkę tutaj z płyty wodoodpornej. Na górze muszę zrobić, rozwalić ten pokój cały, żeby przygotować wszystko do położenia płyt. No i balkon. Balkon musimy zrobić też, bo chcę, żeby mama miała wyjście na dwór, żeby mogła sobie usiąść, zapalić, wypić kawę na świeżym powietrzu, żeby nie musiała robić tego w domu, żeby nie paliła w domu, bo tu będzie ogólny zakaz palenia od teraz po remoncie.
No nie chcielibyśmy, żeby tutaj było palone, bo to było kupę lat palone, a teraz nie chcielibyśmy, żeby było palone w domu, tylko żeby mama sobie wychodziła po prostu na balkon, dopóki jest ciepło. Miejmy nadzieję, że mama rzuci palenie, no ale to już jest inna kwestia. Dobra, kończę na dzisiaj. Zwijam się do domu i odezwę się jutro rano. Także zapraszam do oglądania, do subskrybowania, komentowania. Dziękuję za wczorajsze komentarze, za dzisiejsze komentarze. Były bardzo miłe. Zapraszam do dalszego komentowania, subskrybowania, lajkowania, oglądania. Także trzymajcie się i do jutra. Cześć!